Dobry, witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli na playliście Ciekawostki. Tu na kanale W świecie Króla Myśli będzie tych ciekawostek dużo, bo teraz, ja tak mówię ogólnie, może nie kolokwialnie, ale bardzo, bardzo ogólnie, archeolodzy kopią coraz głębiej, dokopują się do różnych ciekawych artefaktów, które zmieniają nasz pogląd na historię. No, pomalutku chyba tak. Pomalutku chyba tak. Ale przejdźmy do tej ciekawostki, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, zaprezentować. Znalazłem ją na portalu focus.pl i dotyczy ona Atlantydy. Atlantydy, Zeusa. Wchodzimy tutaj w bardzo odległe tematy, zupełnie niezbadane i przez historyków, tak prawdę mówiąc, niepotwierdzone, nieudowodnione, ale dowody znajdują się. Dowody, jest coraz więcej dowodów, znajdują się one na dnie morza i pomalutku zostają odkrywane. Dobrze, przejdźmy wobec tego, dosyć tego wstępu, przejdźmy do tego artykułu, który chcę Wam dzisiaj zaprezentować, artykułu z portalu focus.pl. Czy tak zrodziły się opowieści na temat Atlantydy? Fragment świątyni Zeusa, znaleziony głęboko pod wodą. To tytuł tegoż artykułu. Przeczytajmy wobec tego ten artykuł. Opowieści na temat słynnej Atlantydy pochodzą z wielu źródeł, choć nigdy nie udało się zlokalizować tego legendarnego miasta. Istotną poszlakę może stanowić znaleziony niedawno fragment świątyni Zeusa. Mnie w historii nie uczono o Atlantydzie, kiedy ja chodziłem do szkoły, nie mówiono o Atlantydzie praktycznie nic i myśmy w szkole to Atlantydę uznawali za kontynent, a tutaj chodzi tylko o miasto? No nie wiem, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, pokopiemy dalej, pokopiemy głębiej. Bo choć niekoniecznie wskazuje on na lokalizację samej Atlantydy, to rysuje szerszy obraz obiektów budowanych przez człowieka, które z biegiem czasu zniknęły pod wodą. Odkrycia dokonali archeolodzy działający u wybrzeży Sycylii. Areną ich działań było Agrigento, kilkudziesięciotysięczne miasto położone w południowej części wyspy. O co dokładnie chodzi? O wykonaną z marmuru dekorację będącą częścią dawnej świątyni. Dekoracja będąca częścią dawnej świątyni. Rzeźba przedstawia brykającego konia. Macie go teraz przed oczyma. Czyli charakterystyczną sylwetkę tego zwierzęcia kojarzoną chociażby z marką Ferrari. Ten ikoniczny element nie wywodzi się jednak z czasów współczesnych.
I był powszechnie kojarzony już w starożytnej Grecji. Dzięki działaniom naukowców udało się dotrzeć do rzeźby znajdującej się na głębokości około 9 metrów. Jak wykazały bliższe oględziny, posąg ma wymiary wynoszące 2 na 1,6 metra i 36 centymetrów grubości. Wykonano go z tak zwanego marmuru prokonezyjskiego, czyli wydobywanego w Prokonezie, a w zasadzie w Marmarze, obecnie należącej do Turcji wyspie. Ze względu na położenie w odległości około 300 metrów od wybrzeża Sycylii, rzeźba stanowiła dość trudno dostępny obiekt badań. Wiadomo, iż sama świątynia pochodziła z V wieku przed naszą erą. Jej budowa najprawdopodobniej rozpoczęła się w 480 roku przed naszą erą, gdy funkcjonowało tam miasto zwane ówcześnie Akragas. Z czasem jego nazwę zmieniono na Agrigentum, później na Girgenti, by ostatecznie dojść do obecnego Agrigento. Fragment świątyni Zeusa pochodzi z rzeźby przedstawiającej Fragment z świątyni Zeusa w postaci rzeźby przedstawiającej konia został znaleziony na głębokości 9 metrów, około 300 metrów od wybrzeża Agrigento, zwanego dawniej Akragas. Zdaniem historyków świątynia Zeusa w Akragas była największą na całej wyspie, choć nie przetrwała długo. Wręcz przeciwnie, zanim została ukończona, zniszczyli ją Kartagińczycy, którzy dokonali inwazji w 408 roku przed naszą erą. Budynek ten nie posiadał wolno stojących kolumn, a w ich miejsce postawiono półkolumny, między którymi rozmieszczone były ogromnych rozmiarów posągi zwane telemonami. Ze względu na to, iż mówimy o fragmencie słynnej świątyni, świątyni Zeusa, to należy wziąć pod uwagę scenariusz, w którym najeźdźcy zniszczyli rzeźbę i wrzucili ją do morza. Bez wiedzy na temat pochodzenia posągu można byłoby śmiało założyć, iż nie został on w żaden sposób przemieszczony, lecz od początku znajdował się w lokalizacji, w której został znaleziony. Jak było naprawdę?
Za sprawą dokładniejszych ekspertyz naukowcy mają nadzieję poznać więcej faktów na temat przeszłości tego imponującego obiektu. A my będziemy śledzić ich odkrycia, ich informacje i to, do jakich wniosków dojdą, badając tego konika, którego znaleziono 9 metrów pod wodą, 300 metrów od Sycylii. Bardzo ładny konik, bardzo ładna rzeźba. Ozdoba świątyni Zeusa. Moi drodzy, kanał W świecie Króla Myśli. Na tym kanale coraz więcej tego typu ciekawostek, coraz więcej teorii spiskowych, coraz więcej zaglądania w historię zupełnie różną od tej, jaką nam prezentuje oficjalna narracja historyczna głównego nurtu. Ja zapraszam do subskrypcji, zapraszam do polubień filmów, a ci, którzy mogą, niech wesprą kanał na portalu Patronite.